Siemaneczko, ja jestem Lucek, zapraszam was na kolejny odcinek ze SnowRunner. Zaczynamy od nocnych manewrów. Jedziemy sobie po ogromną cysternę. Mam nadzieję, że siodło na tej ciężarówce to jest właśnie wysokie, bo wziąłem tą ciężarówkę z jednej z moich baz i jedziemy sobie teraz na bezdroża po taką ogromną cysternę, którą kiedyś żeśmy sobie tam mijali po drodze, no nie? I musimy ją dostarczyć w jedno miejsce, ale też mamy takie poboczne zadanie, gdzie będzie trzeba wziąć cysternę zwiadowczą i dostarczyć je w jedno miejsce, więc dzisiaj zajmiemy się tak naprawdę paliwem i dostarczaniem tego paliwa. I potem na następnych odcineczkach będziemy się bawić w naprawianie tutaj świata, czyli będziemy musieli w jednym miejscu chyba wybudować most, w drugim miejscu będzie trzeba usunąć głazy i takie porządkowe sprawy, a potem zajmę się dostarczaniem wszelakich towarów. Tak naprawdę takie zadanie główne na Kolumbię Brytyjską, czyli tą wielką łajbę, żeśmy dostarczyli sobie na ostatnich odcinkach, co okazało się być nie takie proste, jak myślałem. Ale to tylko dlatego, że pracy nie ułatwiłem sobie przed, tylko pojechałem jakby dookoła całej Kolumbii Brytyjskiej, co zajęło mi dużo czasu i niestety musiałem w międzyczasie też podmienić ciężarówkę. No i dojeżdżamy sobie powoli do naszego celu. Oby to siodło było tym, czego potrzebuję do tej naczepy. Właśnie nie jestem pewny, czy to powinno być wysokie, czy niskie. W tym rzecz. Mastodon, powiem wam, że to jest samochód z dodatku. Jest to jeden z fajniejszych dodatków, jakie kupiłem do SnowRunnera. Zdecydowanie wam polecam. On nie był chyba jakoś super drogi, ale jest to świetny pojazd, naprawdę. On nie jest jakiś OP, jest dobrze wyważony, nie do wszystkiego się nadaje. Zobaczcie, że na przykład kiepski ma kąt natarcia, tak? Bo ma strasznie wystający przód.
Oby to było to, oby to było to. Dobra, pokaż zadanie, akceptujemy. Nasz kierowca utknął na mokradłach ze zbiornikiem z paliwem. Droga jest zbyt trudna, zbyt trudna, potrzebujemy zawodowca takiego jak ty. Pomóż nam z dostawą, a będziemy kwita. Będziemy kwita? Co ja mam do tego? Po prostu zróbmy to zadanie i tyle. Dołączamy. Ach, kuźwa, no. W SnowRunner przydałoby się jakieś takie nadwozie do ciężarówki albo jakaś taka przyczepka, która byłaby mobilnym warsztatem. Miałbyś tam jakieś punkty do wykorzystania i te punkty mógłbyś przeznaczyć na to, żeby modyfikować, wiesz, ciężarówkę. Nie? Miałbyś tam na przykład możliwość zmiany siodła z niskiego na wysokie, albo jakieś takie podstawowe rzeczy, tak, żeby dodać do ciężarówki snorkel, czy tam jakieś takie o sprawy, nie? Bo czasami na przykład chcemy sobie wziąć jakąś ciężarówkę, wyciągnąć z jakiegoś bagna i ta ciężarówka będzie nasza, ale żeby można było ją modyfikować, to musimy, wiesz, przenieść ją do garażu, a tak to byśmy mogli do niej dodać na przykład siodło i już od razu brać ją do pracy, jakbyśmy naprawili, nie? Na przykład jesteśmy gdzieś tam na odległym jakimś tam obszarze. I tak jak teraz musiałem sobie przyjechać z Zatoki Duncana, żeby wziąć Ankę cywilną, no i musiałem założyć do niej siodło niskie, żeby móc wziąć tą naczepę. To jest w ogóle ciekawe, ja byłem przekonany, że tutaj do tego mamy siodło wysokie. Zobaczcie, że w ogóle pierwszy raz chyba robię zadanie w nocy, nie? Dawno chyba nie robiłem zadania w nocy tak jak teraz. Już myślałem, że wziąłem złe siodło, ale po prostu naczepa za daleko. Tutaj naczepa jest nazywana przyczepą w SnowRunner. Nie wiem, czy to jest jakiś błąd w tłumaczeniu, czy po prostu mają to gdzieś. Coś się przyczepia, więc jest to przyczepa i tyle. Dobrze, będziemy musieli jeszcze wyznaczyć sobie trasę do naszego celu, bo musimy udać się do miasteczka. I tu mamy arteria komunikacyjna do naprawy. W zasadzie jak teraz jechałem sobie Anką, to mógłbym wziąć jakąś naczepę na siodło niskie i przywieźć tutaj część materiałów, nie? Jak już robiłem sobie ten przejazd. Ale zauważyłem, że w tych fabrykach też są materiały do zabierania i tak by było nie po drodze specjalnie, nie? Bo i tak trzeba tą cysternę tutaj ogarnąć. No i tą ciężarówkę tego Zixa zostawiam sobie w tym miejscu, nie będę go tam brał do domu, dlatego że z doświadczenia wiem, że często się te ciężarówki gdzieś pozostawiane na mapie przydają. Okej, jak Anka poradzi sobie w tej sytuacji? Pamiętajcie, Anka ma niesamowicie wysokie spalanie. To trzeba brać pod uwagę, ale mało która ciężarówka jest tak potężna jak Anka. Zarówno w wersji cywilnej, jak i w wersji tej wojskowej. Jedziemy? Gotowi?
Potężne, wielkie opony. Zmniejszmy trochę obroty, nie potrzebujemy aż tak szybko kręcić tymi kołami, prawda? Bo one mają wystarczająco dużo trakcji, żeby wyciągnąć nam tą cysternę stąd. Zobaczcie, jak to pięknie wygląda. Powolutku, ale stabilnie. Tak? Nawet tamta ciężarówka nie ma tak szerokich kapci, ona ma nawet takie, można powiedzieć, wąskie, nie? W porównaniu do Anki. Fajnie to wygląda. No i teraz już sobie możemy normalnie jechać. Tak i zobaczcie, 13, 12. Gaz do końca. No i zobaczymy, ile nam tutaj pokaże. 23 litry. Ale zobaczcie, jaka prędkość, tak? Naprawdę poruszamy się tutaj szybko tym pojazdem. Więc jeśli gracie sobie na mapie, na której jest dużo paliwa, często są stacje benzynowe, to taka Anka jest dobrym wyborem. I dlatego wziąłem ją sobie teraz na robotę, no bo tutaj co chwilę są stacje benzynowe albo sklepy z przyczepami. Właśnie jeden sklep z przyczepami sobie teraz minęliśmy. Chyba miejscowość, do której teraz jedziemy, akurat nie ma żadnej stacji paliw, ale chyba była tam cysterna malutka z paliwem. Zresztą cysternę z paliwem mamy teraz na plecach, także ma co ten koń pić, no. O, tu będziemy mieli przeprawę przez rzeczkę. Poradzi sobie. Kurde, tak jakby to było nic. A mogę się już teraz z tego tankować? Zatankuj, no jest opcja. Kurde, no to o czym my mówimy? <laughs> To jest zadanie idealne dla Anki, dlatego że ta cysterna to jest taki zbiornik, który tak naprawdę Anka powinna mieć zawsze przy sobie, jak jedzie na jakąś <laughs> robotę, bo ona jest skuteczna, ale pali niesamowicie dużo. Dobra, chodźmy sobie może tutaj dołkiem. Cyk i do góry. O, ale mnie wyrzuciło. Musiała gdzieś tam na te tylne koła. Kurczę, jak wyjechała. Jakby w ogóle ta cysterna nic nie ważyła. Myśmy to już kiedyś testowali, że te płyny jak się uzupełni do cysterny, czy to z wodą, czy to z paliwem, one tak jakby nic nie ważą w SnowRunner. Niestety. Sprawdzaliśmy to, że dolaliśmy tych płynów do maksa, no i ciężarówka jechała dokładnie tak samo, jakby tych płynów w ogóle tam nie było. Smutne troszeczkę, co? Fajnie by było, jakby jednak No miało to jakiś wpływ, byłoby bardziej realistycznie. Ale ja wam powiem, w której grze to miało wpływ, a miało to wpływ w grze MudRunner i w Spin Tires, czyli takich oryginalnych, że tak powiem, SnowRunnerach. Tam to miało wpływ i faktycznie nawet jak nalałeś sobie paliwa do zbiorników w samym ciągniku, to już wtedy delikatnie to zawieszenie siadało. Także realizm był tam pod tym kątem lepszy. I powoli sobie dojeżdżamy do celu, to chyba będzie tutaj. Cyk. Czy to będzie tu? To będzie tutaj. Społeczność nie poradziłaby sobie bez ciebie, teraz w mieście będzie paliwo. No na pewno wam na trochę wystarczy, bo cysterna była ogromna. Fajnie, że w ogóle się z tego natankowałem, no nie? Bo teraz nam ją całkowicie zabrali. <laughs> A tak to mamy teraz jeszcze, no prawie pełny zbiornik. Zobaczcie, zatankowaliśmy się przed chwilą, a już od tamtego momentu prawie 30 litrów paliwa spalone. Tutaj mamy jeszcze takie jakieś pomniejsze chyba zadania i strefy dla zadań. Ale generalnie czeka mnie też dużo takich dostaw typu cegły. O, teraz na przykład mi się automatycznie wybrało zadanie z cegłami. I tak na dobrą sprawę znowu możemy sobie Ankę tutaj zostawić, tylko w tej wiosce, tylko jeszcze zobaczę, co to jest za przyczepa tutaj. Aha, przyczepa cysterna. Okej, czyli paliwo tutaj jest też, nie? Tu mamy jeszcze centrum serwisowe, więc zostawmy sobie Ankę na centrum serwisowym, bo tam trochę uszkodzeń złapałem w jednym miejscu. Nic poważnego, delikatnie nadszarpnęliśmy zawieszenie, ale nic, co by sprawiło, że samochód będzie uziemiony. Natomiast centrum serwisowe jest to zawsze miejsce, gdzie naprawy mamy za friko, więc dlaczego z tego nie korzystać? Wystarczy, że zajedziemy sobie, zostawimy tutaj samochód i on będzie czekał na swój moment, a ten może nadejść niebawem, zobaczymy. Właściwie to możemy sobie nawet na to molo tutaj wjechać, nie? I proszę bardzo, samochód naprawiony. Cyk, zaciągamy ręczny. Od razu wyłączam silnik, żeby tu nie ciągnęło tego paliwa. Samochód 5 litrów na minutę pali na samym postoju. I teraz ubrałem się tak, czyli wziąłem sobie Western Star plus przyczepka z burtami. Zabieramy sobie serwisowe części zamienne dwie sztuki. No i będę musiał jechać daleko w las po średnie kłody. Bo tylko ta jedna, znaczy ta ciężarówka jest taka najlepsza do tej robótki, bo mogę właśnie sobie przyczepkę dać tutaj. I tak, bierzemy sobie, o właśnie, przyczepka.
Raz. Nie, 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 nie. My chcemy serwisowe części zamienne i przyczepka dwie sztuki, bo tam serwisowe części zamienne będą potrzebne nam w dwóch miejscach, a kłody w sumie w jednym miejscu. Ale chodzi ogólnie o naprawianie szkód tych wszystkich, które tam są wyrządzone. I robimy teraz taki trik, że przyczepkę zabieram teraz kawałek ze sobą, ale potem ją zostawiam na skrzyżowaniu, jadę w góry tą ciężarówką. Już wam pokazuję, o co chodzi, tylko tu musimy nawrócić. W sumie cofanie mi poszło bardzo dobrze, ale to tylko dlatego, że jesteśmy na asfalcie i tutaj jest dobra trakcja, więc można całkiem przyjemnie manewrować sobie takim zestawem cofając. I teraz tutaj sobie wyjeżdżamy ładnie z miasteczka. Tu czeka nasz potężny Kenworth na swoją robótkę. Jeśli będą potrzebne w ogóle te płyty betonowe. Tam widziałem, że jest jeszcze sporo różnych takich budów, różnych takich rzeczy, którymi będziemy musieli się zająć, ale póki co to sobie tam stoi i czeka na swoją kolej. No ale zobaczymy, jak nam pójdą naprawy. Myślę, że pójdą nam dobrze. I tutaj jest skrzyżowanie, o którym wam mówiłem. W tym miejscu zostawiamy sobie przyczepkę z burtami. Jedziemy w góry w prawo nie do przetwórni drewna, tylko do tartaku? Tam gdzie ścinają kłody, no. Tu sobie odłączamy. No i niestety ta ciężarówka nie ma dodatkowych zbiorników paliwa, ale jest chyba na tyle oszczędna, że powinno być wszystko w porządku i raczej jakoś sobie poradzi. Nie jest najbardziej mocarna, nie jest najlepsza na błoto, no ale mamy tutaj opcjonalnie jeszcze blokadę dyferencjału w razie czego. Najważniejsze jest to, że jest szybka, więc ten transport nie powinien nam dużo zająć. O, wjechaliśmy w to najgorsze błoto. Tu jest tragicznie. Tak, tutaj mamy do ładowania krótkich kłód, a my jedziemy po średnie. To tam potrzebujemy do jednego miejsca dostarczyć średnie kłody. Tylko, kurde, ja nie pamiętam, czy tu mogliśmy sobie je po prostu tak załadować bez HDS-a? Oby kuźwa tak. <laughs> Oby tak! Oby tak. O, nie chcę ten kawał znowu jechać, no ale dobra. Ta ciężarówka szybka jest, nie? Także nie było tak źle. Średnie kłody.
Czekaj, czekaj. Nie, na ciężarówkę. <laughs> Zawału prawie dostałem, ale udało się załadować. Nie, bo pokażę wam, o co chodzi. Zobaczcie, tutaj jest napisane... A nie, są średnie kłody, okej. Bo mi ten napis, punkt tartaczny przysłaniał napis średnie kłody, a tutaj mam tylko krótkie kłody. Albo w ogóle tego nie było widać. Dobra, teraz cofamy sobie i tutaj mamy przyczepę zwiadowczą, żeby się zatankować. Z tym, że moja ciężarówka nie spaliła na tyle dużo paliwa, żebym musiał to robić. Dlatego możemy sobie jechać dalej. Zobaczcie, dojechałem do tego miejsca i spaliliśmy, no trochę żeśmy, kurde, spalili, tak patrzę teraz, bo 60 litrów. Nie jest to aż tak mało, ale mamy jeszcze 230 litrów zapasu, no i raczej powinniśmy sobie na spokojnie poradzić. O. Kurde. Znaczy miałem na myśli na spokojnie poradzić, że poradzimy <laughs> sobie, wiesz, jeśli chodzi o spalanie, ale tego się nie spodziewałem. Okej. Zapakuj. Zapakuj. Dobrze jest. Idziemy dalej. Gaz, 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 gaz. Gaz, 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 gaz. Oż ty kurde. <laughs> Ale strasznie zdradliwe to miejsce. Dobra, próbujemy jeszcze raz postawić. Najgorzej jak się te kłody tam obsuną, nie? Ale są na zielono jeszcze. <laughs> Ja pierniczę. Ale fart. Dobra, gaz. Zobaczcie, może jakbyśmy sobie opuścili tą oś, to by było jeszcze tak stabilniej, co? Tutaj. Patrzę, to będzie jeszcze gorzej. No nic, tak czy inaczej trzeba jechać powoli. Pojadę tą samą drogą, którą przyjechałem. Chociaż ona właśnie tak dla kłód to dosyć ciężka, nie? I tutaj mamy to najgorsze błoto. Ten najgorszy szajs, w jaki można się wpakować. O ja. Ale wyjechała sobie ładnie dosyć, nie? Jeśli chodzi o załadunek kłód, to ten ciężar tutaj jednak wpływa na ciężarówkę dość mocno, co zresztą widać, nie? Że ma dużo większe trudności z tym, aby przejechać tą odległość tutaj z powrotem. Mocniej nią buja oczywiście. No generalnie widać, że jakiś tam ciężar jest, nie? Ale szkoda, że nie ma tego ciężaru, gdy transportujemy płyny, co?
O! Kurde, jak wyginają się te koła. Uuu, a co mnie tutaj tak zakopało? Wydaje mi się, że te środkowe koła teraz, no, ustabilizowały nieco ciężarówkę. Bożeż ty, kurde. Dobra, zahaczamy się. Wtopiło tu całkiem po lewej stronie ciężaróweczkę. Ło. Dawaj, mała. W tamtą stronę nie było tak poważnie. To jest chyba najgorsze błoto w całej Kolumbii Brytyjskiej. Tutaj właśnie w tym miejscu, jak się jedzie po kłody. Strasznie. Kurde, znowu. Ja pierniczę. O nie, silnik zgasł. <gasps> Nie wierzę, ej. Co za... No i próbujemy. Ostrożnie. Okej. Chyba jest dobrze. Spróbujmy na tamtą ciężaróweczkę się przełączyć. Okej, ładujemy. O, o. Jest, udało się. Dobra, może podnieśmy te środkowe koła. Różnie to może być, nie? Od kamieni jednak te środkowe koła też mogą się odbić. Czasami. Ale ta ciężarówka w ogóle... Wiecie, problem jest taki, ja bym chętnie przetransportował te średnie kłody o takim Derry Specialem, którym tutaj przyjechaliśmy na misję ratunkową. Problem jest taki, że on nie ma możliwości transportowania średnich kłód i chyba nie ma też żadnej przyczepki, nie? Do transportowania średnich kłód, więc żeby transportować średnie, musimy brać ciężarówkę typu właśnie ten Western Star, którym teraz jadę. I to jest główny problem. Ja pierniczę, co za niefart. No kurde, te kamienie są okropne tutaj. Ta nie jest w stanie się tu nawet wykręcić, jedzie tymi kolejnami, zobaczcie. <laughs> No nie mogę się odwrócić, kurde. Strasznie trudny jest tutaj teren.
<laughs> No powiem ci, musimy czarować. Wypadałoby rozłożyć podpory od HDS-a. Wtedy zawsze trochę stabilniej. A zresztą możemy chyba nawet podnieść samym HDS-em naszą ciężarówkę, co? O ile to w ogóle przejdzie. Oż ty kurde. Ale się zaparła tam. Nie, HDS za słaby będzie. Trzeba podpiąć czymś innym. Oby to było ostatni raz. Z tą ciężarówką, no kurde. Już trochę przesada, nie? Okej, załadujmy to. Później już nie będziemy mieli takich trudnych terenów. To jest jedynie to miejsce tutaj. Tutaj są takie w błocie poukrywane kamienie. One odbijają się, znaczy opony się strasznie od nich odbijają i ciężko jest opanować ciężarówkę. Jedyny sposób to jechać bardzo wolno. No i teraz sobie podłączamy naszą przyczepkę, którą wcześniej zostawiliśmy. Zabieramy ją do Parku Narodowego. Cyk, mamy podłączone. I tam jedziemy na wielkie naprawy. I tutaj znowu zostawiamy sobie przyczepkę z naszymi częściami serwisowymi i jedziemy samymi kłodami naprawić most. Czy to arteria jakaś jest, czy coś takiego? O, a tak na marginesie to mamy tutaj już paliwo do zatankowania i w sumie możemy to zrobić, bo w zbiorniku mamy mniej jak pół, więc wypadałoby coś tutaj zarzucić. Tu w ogóle jakaś ciężarówka. Zapomniałem, co ja nią robiłem. Czy to w ogóle moja jest, czy nie moja?
Jeszcze jedna ciężarówka będzie... O, żeż ty kurde. Jeszcze jedna ciężarówka będzie do uratowania tam w jednym miejscu. Nic specjalnego, po prostu o jedna, chyba nawet podobna do tej, albo coś takiego mało użytecznego. Tak czy inaczej, jedziemy sobie naprawić jeden ze szlaków komunikacyjnych, który znacznie ułatwi nam transport w późniejszych etapach w Kolumbii Brytyjskiej.
All kinds of trouble.
A nawet tutaj ten teren nie jest taki trudny. Są kamienie, na nie trzeba uważać. Ale do transportu kłód wybiorę chyba inny samochód. Mam jeszcze taki Voron. Nie chciałem go brać, bo on jest trochę słaby i wolny, ale ma dużo lepsze zawieszenie niż ta ciężarówka. Okej, więc to jest most drewniany tak naprawdę. I uwaga, akceptujemy zadanie, bo ja go jeszcze nawet nie zabrałem. To mało zbadany teren, a stare mosty pamiętają młodość naszych ojców. Trzeba odbudować most. Dasz radę? Pewnie, że tak. Okej, śledzenie start. Cyk. Pokaż zadanie, nie. My tutaj chcemy się zrzucić z towarem. Okej, średnie kłody. Na szczęście tylko jedne trzeba było dostarczyć tutaj. Także mamy odblokowany kolejny mościk. Super. Droga jest przejezdna. Dobra robota. Dostaliśmy 7 koła za to. Bardzo fajnie. Widzieliście, że nie przyjąłem sobie tego zadania, tylko od razu przyjechałem z towarem, dlatego że mam tutaj na tablecie otwartą ściągawkę do zadań, żeby właśnie niepotrzebnie nie jeździć w jedno miejsce, tylko od razu przyjeżdżać z towarem, czyli nie pobieram zadania, tylko przyjeżdżam z towarem, akceptuję zadanie i robię. Tutaj mam na tablecie taką mapkę, wy też możecie sobie taką mapkę otworzyć, jest na stronie MapRunner, tak się pisze. Możecie sobie tam otworzyć i wybieracie sobie miejsce, w którym aktualnie pracujecie, no i tam robicie sobie dostawy. Bardzo prosta sprawa i dzięki temu ja zaoszczędziłem masę czasu właśnie na przygotowywaniu sobie różnych zadań, bo mogę w łatwy sposób rozplanować sobie, co mam gdzie dostarczyć. Wystarczy, że sobie tutaj przeklikam i zobaczę, co gdzie trzeba przywieźć, nie? No i dzięki temu na przykład wziąłem sobie te serwisowe części zamienne i po drugiej stronie tego jeziora mogę sobie rozwieźć tą przyczepkę z serwisowymi częściami, dzięki czemu ponaprawiam tam chyba te rozrzucone kamienie ze skał. Takie skały są po prostu na tym, nie? No, ale to już sobie zrobimy w następnym odcinku. Bardzo wam dziękuję, że byliście na tym. Trzymajcie się, na razie. Heja!